Witam ponownie, sąsiad pojechał i w międzyczasie udało się to włożyć. Tylko że sprawa wygląda taka, że trzeba było niestety wyciągnąć niebieską i włożyć najpierw tą prowadzącą, a później wcisnąć tą niebieską, więc tak to wygląda. Trzeba było zrobić na odwrót. No ale to wszystko widać ładnie siedzi, więc zobaczymy, czy będzie ciśnienie trzymał. Mam nadzieję, że tak. Posmaruję sobie to jeszcze. Uszczelkę kurzową. Ok, mamy to. No to co? To mamy. To odstawiamy sobie na razie. To jest stary. I założymy sobie teraz tutaj ten nowy o-ring. Który to jest nowy? Dobra, ten jest nowy o-ring. Smarujemy. Ok. No dobra, to mamy. Te uszczelki nie wymieniłem, bo jest dobra. Widać, że zostaje poza obrys. No i generalnie komora pozytywna trzyma bardzo dobrze, więc nawet nie przepuszcza tej negatywnej, więc było ok. Dobra, to mamy zrobione. Więc tak, zaworek też został wymieniony. Ten jest dobry zaworek i nie zmieniony, bo nie leciało z niego. Jak będzie lecieć, to się go wtedy wymieni. No dobra, to mamy złożone. Smarujemy teraz całość. Tu tak samo. Tu też mu damy trochę, żeby było.
Obficie najwyżej nadmiar po prostu się wyczyści później, jak wyleci. Ale te miejsca muszą być dobrze posmarowane, żeby uszczelka się nie wycierała i był ślizg cały czas. Ok. Dobra. To mamy uszczelkę posmarowaną, tu też. No dobra. I teraz tak. Żeby to zamknąć, to będzie się nam tworzyło ciśnienie cały czas. Dobra, zgubiłem to. Ok. No bo wskoczyło. Dobra. Momencik. Pauza mała.